Witam w kolejnym odcinku naszego wykładu o wskaźnikach. Tym razem zajmiemy się problemem przekazywania wskaźników do funkcji i wykorzystania ich w funkcjach. Poza tym przyjrzymy się też nowej, nowemu sposobowi zapisu adresu i przekazywaniu obiektów do funkcji, a mianowicie referencji. Spróbujmy sobie zdefiniować prostą zmienną pomiar, nadajmy jej jakąś wartość i spróbujmy zdefiniować funkcję, która ma tą wartość zmodyfikować w jakikolwiek sposób. Nazwę sobie ją fun i przekażę ją w parametrze w ten sposób i wywołam sobie tą funkcję fun dla mojej zmiennej pomiar i wypiszę ją na ekranie. Uruchommy ten program i dostaniemy wartość jedenaście, co w gruncie rzeczy nie jest zaskoczeniem, ale dla przypomnienia. Jeżeli do jakiejkolwiek funkcji przekazuję zmienną, to przekazuję tak naprawdę jej wartość. Tutaj przekazuję wartość zmiennej pomiar. Funkcja tworzy sobie lokalną zmienną i i wykonuje kopię tej zmiennej, czyli przekazuję tutaj wartość jedenaście, w funkcji pojawia się nowa zmienna, ta nowa zmienna będzie miała wartość jedenaście. Tą wartość, pod tą wartość podstawiam sobie nową wartość, w tym wypadku trzynaście, ale wraz z zakończeniem funkcji ta zmienna i ginie. Natomiast zmienna w pliku, w funkcji głównej nie uległa zmianie, bo w żaden sposób jej nie, nie modyfikowałem, w związku z tym ma wartość pierwotną jedenaście. Co moglibyśmy zmienić tutaj, żeby mieć możliwość przekazania do funkcji rzeczywistego obiektu, rzeczywistej zmiennej, a nie tylko skopiowania jej wartości? Otóż możemy posłużyć się tutaj wskaźnikiem w ten sposób, czyli przekazuję do funkcji wskaźnik. Dla przypomnienia wskaźnik to jest adres jakiejś komórki pamięci plus wiedza o tym, jakiego typu jest zmienna pod tym adresem. Tu oczywiście nie mogę tak wprost zrobić przypisania, więc zastosuję operator dereferencji. W ten sposób pod zmienną wskazywaną przez wskaźnik i wstawiam wartość trzynaście. Tutaj jeszcze wymaga to poprawki, dlatego że funkcja spodziewa się wskaźnika, a ja jej przekazuję na ten moment zmienną po prostu typu int, więc muszę postawić sobie operator ampersand, czyli ten operator pobrania adresu. Uruchommy w takim razie funkcję jeszcze raz i dostaliśmy w wyniku wartość pomiar równa się trzynaście. Czyli zgodnie z naszymi założeniami udało nam się wewnątrz funkcji zmodyfikować jakąś wartość zmiennej, dzięki temu, że przekazaliśmy tam nie tą war- nie wartość przez, niezmienną poprzez wartość, tylko zmienną poprzez wskaźnik, czyli przekazaliśmy jej rzeczywisty adres obiektu i wszystkie działania wykonywaliśmy na tym rzeczywistym obiekcie. Spróbujmy sobie w takim razie dla przećwiczenia zdefiniować jeszcze jedną funkcję, taką, która, której zadaniem będzie zamiana miejscami wartości dwóch zmiennych. Przykładowo, ja może to już usunę, nie będzie nam potrzebne. Mam dwie zmienne. A równe pięć i B równe jedenaście. Chciałbym móc wykonać funkcję swap, tak że przekazuję w jakiśkolwiek sposób te zmienne a i b, a w wyniku chciałbym, żeby b miało, a miało wartość jedenaście, a b miało wartość pięć. Czyli żeby te wartości były między sobą zamienione. Oczywiście, jeżeli zrobię to za pomocą przekazywania do tej funkcji wartości, no to to nie zadziała, natomiast ja tu wykorzystam wskaźniki, czyli przekażę sobie rzeczywiste obiekty, w zasadzie adresy tych obiektów do, do mojej funkcji swap. Wewnątrz tej funkcji dokonam zmiany. Działam na wskaźnikach, w związku z tym najpierw zapamiętuję sobie w zmiennej pomocniczej wartość tego, co kryje się pod wskaźnikiem a. Tam akurat jest wartość pięć. Później pod obiekt wskazywany wskaźnikiem b podstawię sobie obiekt, w zasadzie nie tak, pod zmienną a podstawię sobie to, co jest pod wskaźnikiem b.
Czyli od tej pory mój obiekt A będzie miał wartość jedenaście i jeszcze pod obiekt B podstawię sobie ten, który sobie zapamiętałem dwie linijki wyżej. Jeżeli nie zapamiętałbym tutaj w pomocniczej zmiennej, no to obie, obie te zmienne w summa summarum dostałyby tą samą wartość, a nie o to mi chodzi. Spróbujmy w takim razie sobie wydrukować wynik. A równa się A, B równa się B i uruchommy nasz program. Ja tutaj przesunę okienko, żebyśmy widzieli kod. I dostaliśmy w wyniku, że A równa się jedenaście, B równa się pięć. W związku z tym y, dokładnie osiągnęliśmy efekt, o który nam chodziło. Podsumowując, zawsze jeżeli do funkcji, czy w argumencie funkcji zastosuję wskaźnik, to wewnątrz funkcji będę działał na oryginalnym obiekcie wskazywanym przez ten wskaźnik. Dla ułatwienia tego zapisu C plus plus wprowadza jeszcze pojęcie referencji. Przeanalizujmy sobie tego typu zapis. Tworzę sobie nową zmienną o nazwie aref. To będzie słowo, to ref będzie pochodziło od reference, czyli referencja. I ona jest typu int ze znaczkiem ampersand. Ten znaczek ampersand kojarzy nam się z pobraniem adresu, ale w tym momencie stoi on po prawej stronie nazwy typu. Tutaj dla porównania pokażę Wam, jak to jest jeszcze ze wskaźnikiem. Jeżeli operator wskaźnik stoi tuż za typem, e, operator gwiazdki tuż za typem, to nie jest to mnożenie ani dereferencja, tylko deklaracja wskaźnika. Jeżeli operator ampersand stoi po lewej stronie zwykłej zmiennej, to jest to pobranie adresu. Jeżeli operator ampersand stoi po prawej stronie nazwy typu, to jest to referencja. Czyli tutaj gwiazdka to wskaźnik, ampersand to adres, tutaj ampersand to referencja. O ile w przypadku wskaźnika musiałem wyłuskać ten adres, o tyle w przypadku referencji zauważcie, że po prostu podstawiam wartość zmiennej.
Czym tak naprawdę jest ta referencja? Ta referencja to tak naprawdę jest nowa nazwa na istniejącą zmienną. Czyli formalnie rzecz biorąc, nie mam takiego obiektu, czyli nie tworzę nowego obiektu, który rezyduje gdzieś w pamięci, tak jak wskaźnik, tylko sprawiam, że do tego samego obiektu mogę odwołać się poprzez dwie różne nazwy. W tym przypadku do zmiennej a mogę się odwołać poprzez jej nazwę zmienną a albo poprzez to a reference. Żeby to udowodnić, wypiszmy sobie adresy, adresy tych zmiennych. Teraz wypisałem wartości oczywiście. Adresy za pomocą operatora ampersand. I zobaczcie, że w obu przypadkach obie te zmienne mają dokładnie ten sam adres, co nam udowadnia, że zmienna referencyjna czy referencja nie jest nowym obiektem, a tylko nową nazwą na istniejącą zmienną. W zasadzie bardzo rzadko używa się tego typu konstrukcji, bo w sumie po co mielibyśmy nadawać nową nazwę zmienną? Nie wiem, może dlatego, że programista nie jest zadowolony ze starej nazwy, ale to tak pół żartem. Natomiast najczęściej stosuje się tego typu zapis właśnie do przekazywania argumentów do funkcji. Stwórzmy sobie jeszcze jedną funkcję swap, ja jej zmienię nazwę i zamiast referencji, zamiast wskaźników przekażę tam referencję. I poprawię kod tak, żeby był poprawny gramatycznie. I spróbujmy przeanalizować. Ta funkcja ma dwa argumenty. W obu przypadkach jest to referencja na zmienną typu int. Natomiast zobaczcie, że niżej działam na tych obiektach, jak byłyby to zwykłe zmienne znane z nazwy. Teraz zobaczmy, w jaki sposób użyć tej naszej funkcji. Zakomentuję sobie tą funkcję ze wskaźnikami.
I użyję tej naszej nowej funkcji. Uruchommy sobie program i zobaczmy, czy, czy rzeczywiście zamienił nam te zmienne. A ma wartość jedenaście, B jest, ma wartość pięć, w związku z tym dostajemy dokładnie to, czego oczekiwaliśmy. Ale jak to właściwie zadziałało? Do tej funkcji przekazaliśmy dwie zmienne, dwa argumenty, tak bezpośrednio podając ich wartości, czy podając te zmienne poprzez wartość. Natomiast funkcja wzięła sobie adresy tych obiektów, zrobiła na ich podstawie referencje, czyli nowe nazwy do tych obiektów, ale wewnątrz tej funkcji swapref będzie działała za pomocą tych nowych nazw. Ja mógłbym sobie nawet je nazwać inaczej, żeby nie było związku z tymi nazwami. Tutaj B B. Dalej dostajemy efekt poprawny. Biorąc te wartości przekazane w argumentach, nadała im nowe nazwy, ale wewnątrz funkcji posługujemy się oryginalnymi obiektami z nową nazwą, czyli referencją. Tą referencję będziemy sobie jeszcze ćwiczyli wielokrotnie w następnych wykładach, natomiast teraz daję Wam tylko informację, że tego typu konstrukcja istnieje i że możemy ją wykorzystywać do przekazywania obiektów nie przez wartość, tylko całych obiektów i działać na tych obiektach wewnątrz funkcji czy na oryginałach, ale bez uciążliwości zapisu wskaźnikowego i tych operatorów dereferencji, ampersandów pobierających adres i tak dalej. Spróbujmy sobie podsumować to, co przedyskutowaliśmy w tym, w tym odcinku. Wskaźnik może być przekazany w argumencie funkcji. Taka funkcja, jak w podanym przykładzie, zawsze robi sobie kopię tego naszego argumentu. Czyli ta funkcja, funkcja o nazwie funkcja również zrobi sobie kopię wskaźnika. Ale nawet jeżeli zrobimy sobie kopię wskaźnika, to ten wskaźnik wskazuje na ten sam obiekt co oryginał. Czyli mamy znowu dwa wskaźniki, ale rzeczywisty obiekt jest jeden i ten sam. W związku z tym, tak jak w przypadku naszego przykładu w kodzie, W funkcji operowaliśmy kopią wskaźnika, ale zmienialiśmy obiekt realny i ten oryginalny. Taką konstrukcję nazywamy przekazywaniem argumentu przez referencję na sposób wskaźnikowy, albo w skrócie po prostu przekazujemy obiekt za pomocą wskaźnika. Natomiast referencja jest to nowy typ złożony, który właściwie jest aliasem, czyli nową nazwą na istniejącą zmienną i nie tworzy sam w sobie nowej wartości ani nowego bytu czy obiektu. Ma identyczny adres jak zmienna, na którą wskazuje, ale musi być zainicjalizowany już podczas tworzenia tego, tej naszej referencji. Nie ma możliwości również przestawienia jej na inną zmienną. Czyli tu mamy wyższość wskaźników. Wskaźnik mogę w dowolnym momencie przestawić tak, żeby pokazywał inną zmienną. Natomiast w przypadku referencji ona od początku swojego istnienia musi być ustawiona na konkretną zmienną i nie można tego nigdy zmienić. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję.